Witamy serdecznie na konferencji prasowej przed meczem Lechia Gdańsk, Legia Warszawa. Z nami trener zespołu David Badia oraz ten chyba, na którego czekają wszyscy, czyli Flávio Paixão, który już w sobotę zagra tutaj swój ostatni mecz. Jeśli macie pytania do naszych gości, to możemy sobie od razu do nich przejść. Chyba że nie macie, to ale macie, dobra.
Dzień dobry, Paweł Stankiewicz, Dziennik Bałtycki. To ja zacznę właśnie od Flávio. Flávio, powiedz, miałeś pewnie czas na to, żeby sobie przemyśleć wszystko, co się działo, co się wydarzyło podczas twojej kariery, podczas ostatniego okresu. Powiedz, gdzieś z tyłu głowy nie żałowałeś, że tej kariery nie skończyłeś rok wcześniej? Ten rok ostatni, nie dość, że spada z Lechią z Ekstraklasy, była sytuacja, wiadomo jaka była z Tomaszem Kaczmarkiem, konflikt z Duszanem Kuciakiem, gdzie nie podawaliście sobie rąk i to też w jakiś sposób podzieliło szatnię. Powiedz, czy nie żałujesz tego, że tej decyzji nie podjąłeś rok wcześniej? Dziękuję.
Dzień dobry, a dzisiaj ja będę mówić tylko o meczu, a nie będę mówić na żadne jakieś fantazje, więc <clears throat> dla mnie na pewno zawsze decyzje są jakie są. Nie ma perfekcyjnej decyzji. Jestem bardzo zadowolony w mojej decyzji, którą zrobiłem rok temu, bo to była moja decyzja, jeszcze miałem pasję do tego sportu. Chciałem osiągnąć jeszcze jeden cel, który mi brakował w Polsce, który był mistrz Polski. A potem oczywiście to był najgorszy sezon, najgorszy rok dla nas, dla mnie też jako piłkarza. Więc nie, decyzje są decyzje. Myślę, że oczywiście nigdy nie myślałem o ten spadek, ale życie wszystko jest możliwe. Na pewno dzisiaj jestem bardzo zadowolony z mojej kariery, moje co zrobiłem w Lechii Gdańsk, rekordy, Puchar Polski, Super Puchar Polski. I to są momenty i cele, które zrobiłem, które zrobiliśmy i to są najważniejsze dla mnie i zawsze będą te momenty na moją głowę.
Dzień dobry, Oskar Bąk, Radio SK Trójmiasto. To skoro mówiłeś, Flávio, że nie będziemy wracać do tego, co było, to porozmawiamy o tym meczu z Legią Warszawa. Ile ten mecz, ten ostatni mecz, to pożegnanie z fanami dla ciebie znaczy? No i też rywal, Legia Warszawa, z którym w przeszłości toczyłeś bardzo ciężkie i ważne mecze. Ile to dla ciebie znaczy?
No, <clears throat> oczywiście to jest moment, który jest bardzo, bardzo ciężko dla drużyny, bardzo ciężko motywować piłkarzy, też bardzo trudno dla klubu, kibicy. Kiedy spadniesz, to jest oczywiście tylko grasz o twoje honor. To jest ten punkt. Myślę, że każdy piłkarz, który będzie na boisku, musi grać jak najlepszy. Wiemy, jak są czasy dla nas, więc myślę, że każdy piłkarz, który będzie na boisku, musi też brać odpowiedzialność o ten mecz. Oczywiście nie mamy nic do... Nie mamy żadny cel <clears throat> na ten moment i to jest najgorsze, więc dla mnie ten mecz jest, oczywiście to jest kompletnie inny mecz i mecz, który widziałem od roku temu, który zrobił decyzję, że kończy moją karierę, że będzie, może być moje ostatnie i więc to jest ważny moment dla mnie, moment, który będę na pewno dać wszystko, jak zawsze dałem na boisko, dla klubu, który też dał mi wszystko, więc od Flávio zawsze będę dać 200% i to nie znaczy, że jeżeli mam 10 minut, 20 minut, 5 minut, więc co będę mówić? Jeden najgorszy moment mojej kariery, i myślę, że najgorszy i też jeden najważniejszy, że kończy ten karierę.
Dzień dobry, Przemysław Olszewik, Przegląd Sportowy. Na początek mam pytanie do Flávio. W sobotę skończy się twoja piłkarska część przygody z Lechią Gdańsk i chciałbym zapytać, czy masz jakąś propozycję, czy może sam chciałbyś zostać w tym klubie już w jakiejś innej roli, na przykład skauta czy pracownika tutaj i pomóc w Lechii w powrocie do Ekstraklasy. Jaka jest twoja chęć?
No, ten temat, wiesz, mieliśmy, ja rozmawiałem z klubem rok temu, o czym może być, więc ja później podałem decyzję, że jeszcze chcę grać rok, więc na ten moment decydowałem grać jeszcze do końca sezonu 2023. Ale był ostatni rok temu, był parę rozmawiałem z klubem, ale ten sezon był <laughs> tak brutalny, tak szokujący, tak tyle ludzi pisali fałszywe rzeczy do moje nazwisko, do moje życie, ludzie, więc ja potrzebuję naprawdę odpoczywać moja głowa. Fizycznie czuję bardzo dobrze, bez żadnego problemu. A zawsze mówię, że najważniejsze zawsze jest pasja. I kiedy pasja się skończy, to jest koniec. Ja zawsze mówiłem od początku mojej kariery, jeżeli moja pasja, momenty, które moja pasja będą skończyć, to jest koniec. Więc na dzisiaj ja mam naprawdę, ja potrzebuję, miałem wiele, wiele, nie wiem, jeżeli miałem depresję, miałem wiele, wiele panika w domu w tym roku. Wiele razy nie mogłem spać też, więc też nie było dobre dla żona, mój tata, moja mama, więc był bardzo, bardzo brutalny, brutalny rok dla mnie, więc nie ma... Najważniejszy cel teraz jest, że ja muszę odpoczywać moja głowa na 100%, aby mieć później nową energię i zobaczymy, co będzie dalej, ale na pewno ja zawsze będę dostępny dla klubu i miasta, które mi dało wszystko, które mi zmieniało życie i zawsze będę dostępny, albo pomagać klub jak i jeżeli potrzebuję.
I drugie pytanie mam do trenera. Jaki trener ma plan na najbliższy mecz i jak chce zmotywować zawodników, no żeby ten wielkie święto, jakim będzie pożegnanie Flávio, nie wyglądało tak jak ten mecz w Mielcu? Wiadomo, że Lechia sportowo już o nic nie gra. Pojawiają się pogłoski o tym, że kolejni zawodnicy są już dogadani z innymi klubami. Jak trener chce zebrać w całość tą grupę i sprawić, żeby no ten ostatni raz w Gdańsku to było jednak widowisko w meczu z Legią? Dziękuję.
The players have contracts with another clubs. What is the plan?
Good morning. Good morning. The point is that, of course, for a motivation point is the last match that we will play here in our stadium this season. And also we are playing against a good rival that they are champion in the cup. And this is something that is very motivated for us to try to get these 3 points and to give a good image for our fans.
Najważniejszą motywacją będzie sam fakt, że to jest ten ostatni mecz w Gdańsku w tym sezonie. Tak powinniśmy do tego podchodzić. Mamy również przed sobą trudnego rywala, z którym warto się pokazać, zdobywca Pucharu Polski i tak powinniśmy do tego podchodzić.
Włodzimierz Machnikowski, Radio Gdańsk. Pytanie do trenera jeszcze jedno. Czy w związku z tym no poniekąd uroczystym pożegnaniem Flávio przewiduje dla niego jakąś wyjątkową, główną rolę? Czy na przykład Flávio wyjdzie w podstawowym składzie, czy może z opaską kapitana? Czy trener coś takiego przewiduje?
Well, I would like to use him as we are trying to use him in every match.
I
Of course, I know that this is a big important match for him, not only in the sportive way, also at the same time in his life and his career. And we are going to plan something special also for him that he can remember and the fans can remember for the rest of his life, of course.
Jeszcze pytanie.
Jeszcze tłumaczenie. Oczywiście chcemy z Flávio skorzystać. Wiemy, jak jest to ważny mecz dla niego, nie tylko sportowo, ale jeśli chodzi o całą jego karierę. Chcemy, żeby był jak najlepiej zapamiętany w głowach kibiców.
I do Flávio, wiele razy rozmawialiśmy przez te lata, gdy byłeś tutaj w Gdańsku i ty podkreślałeś, że musi być pasja, żeby człowiek coś robił, ale też zawsze podkreślałeś, że musisz mieć cel. Jak masz cel, to wiesz, co robić i po co robić. To w takim razie ten twój cel to jest jednak już bez piłki, czy jeszcze wciąż przewidujesz, że na tym horyzoncie planów, już jak się otrząśniesz z tego wszystkiego, ze stresów, z tego przygnębienia po tym sezonie, to twoje życie dalej będzie związane z piłką? To pierwsze pytanie. I w Portugalii czy w Gdańsku?
Dobre pytanie. <laughs> No tak, wiesz, mój największy cel był zawsze od początku sezonu wygrać ligę, grać o mistrz Polski, to zawsze był mój cel. Teraz cel już w piłce nożnej to jest najbliższy cel, to jest sobota, koniec mojej kariery, jak spokojnie, bez stresu, jak zawsze będę dać wszystko, to jest najbliższy cel dla mnie, to jest, że sobota ja jeszcze mam parę minut, aby pokazać jeszcze, co mogę dać i też pomagać drużyna, ile minut będę grał. A potem mój cel jest odpoczywać głowa, to jest też najbliższy cel i później mamy, oczywiście cel już jest poza boisko, poza piłka nożna, to jest kompletnie inny cel moja kariera, więc też mam inny cel, chciałem też, mamy pomysł też pomagać młodzi piłkarze, więc myślę też o to w Gdańsku. Zobaczymy, jak jeżeli będę zrobić coś dla młodych piłkarzy, bo myślę, że w Polsce jest miejsce na ten akademii, na ten pomagasz młodzi ludzie, później budować bardzo dobre polskie piłkarze, więc może też to jest cel dla mnie, a później wszystko jest poza boisko, no, poza piłką. No, moje życie to później oczywiście jest w Gdańsku i Lizbona. To w Gdańsku jest mój drugi dom, Lizbona oczywiście w mój dom, ale tutaj mam rodzinę. Rodzina też będą na meczu sobota, więc zawsze jestem w domu w Gdańsku i Lizbona.
Karolina Skulska, Lechia.net, Sport.pl. Tak, Flávio, mamy cię przy mikrofonie, to jeszcze dopytam, jakie emocje ci towarzyszą przed tym meczem, bo jednak 7,5 roku tutaj w Lechii, prawie 10 lat w Polsce. To jest takie zdenerwowanie czy ekscytacja tym końcem?
Nie, zdenerwowanie myślę, że już był po meczu Zagłębia Lubin. Ekscytacja myślę, że nie ma, bo spadniesz liga, to nie ma żadnej ekscytacji. To tylko boli w głowę i serce. A więc wiesz, tak mówiłem, dla mnie oczywiście jest bardzo emocjonujący czas dla mnie. Marzyłem o skończyć karierę na inny sposób, ale tak brutalne jest życie, wiesz, nie ma perfekcyjne życie, więc dla mnie jest bardzo emocjonalny czas, ważny czas dla mnie, a też druga strona też, ja też chcę podziękować na ten moment każdemu kibicu, ludzi, którzy zawsze pomagali Flávio, więc na ten 7,5 roku, więc no, to jest dla mnie bardzo ważne.
Jeszcze do trenera pytanie a propos tego, czy też możemy się spodziewać trzech młodzieżowców w składzie na Legię. Dziękuję.
Yeah, I was happy for the match that they play in the last game, and it's something that potentially they also have opportunity for to play for the next match. Yes.
Tak, byłem zadowolony z tego, jak pokazali się w poprzednim meczu i tak samo w tym meczu będą mieli okazję, żeby się wykazać.
Jacek Główczyński, Trójmiasto.pl. Flávio, nie będę pytał, czy się spodziewałeś, przyjeżdżając 10 lat temu do Polski, że tak długo tutaj zostaniesz, bo pewno nie, ale zapytam, bo znając ciebie, znając twoją filozofię, na pewno robiłeś sobie taki remanent. Co sprawiło? Czy to tylko życie piłkarskie, czysto sportowe, czy też może inne rzeczy sprawiły, że w tej Polsce no, zostaniesz zapamiętane na zawsze, niezależnie co będziesz robił po zakończeniu kariery, to tu zostaniesz na tych kartach historii jednej, drugiej, trzeciej, 15. Co o tym zdecydowało? Czy tylko boisko, czy coś może jeszcze innego w tej Polsce znalazłeś, że pozwoliło ci tu rozwinąć swoje umiejętności?
No, dziękuję za pytania.
Wiesz, ja myślę, <clears throat> że sukces zawsze musisz, jeżeli chcesz mieć sukces, zawsze musisz czuć jak w domu, wiesz. Pamiętam ten decyzję, kiedy podpisałem kontrakt z Śląsk, to nie było od razu łatwo, bo była walka z FIFA, z klub w Iranu, od razu był, <laughs> zaczynaliśmy trochę bardzo trudny moment. A potem, wiesz, potem myślę, że wszystko jest od siebie. Jaki cel masz, jaki jest twoje mindset, twoje sposób myślenia, co chcesz osiągnąć, twoja dyscyplina, więc to zawsze wszystko zależy od siebie, nigdy poza jakieś boisko albo coś takiego. Więc zawsze najpierw musisz mieć, dlaczego chcesz osiągnąć cel, a potem musisz iść na maksa na ten cel. Więc na pewno na jakiś czas też zmienił moje życie, kiedy zaczynałem, wiesz, z moją teraz żoną, a to też zmieniło moje życie. Oczywiście też miałem, zawsze każdego roku miałem ofertę w innym kraju, ale wiesz, później też tutaj w Gdańsku też byłem kapitanem, to też ma wpływ na jakieś decyzje, wiesz, to też jest odpowiedzialność, czujesz, że masz dużo odpowiedzialność, też masz dużo, dużo ludzi, którzy wierzą w siebie, też ludzi, którzy zawsze ci pomagają i też czułem zawsze, że kogoś mówił do mnie, że musi tutaj być i walczyć o największy cel, więc tak mówiłem, nigdy nie myślałem, że będę tutaj 10 lat, <laughs> bo to nie jest łatwo. A zrobiłem, myślę, że jeden cel jest, że jest historyczny, że jestem najskuteczniejszy obcokrajowcem w polskiej lidze. Pierwszy, który strzelił 100 bramki, to jest niesamowite, że moje nazwisko jest w historii i oczywiście jest zawsze będę pamiętać i to jest niesamowite dla mnie. Więc wiesz, zawsze to był mój cel, zależy od jaki cel miałem. I tutaj w Gdańsku zawsze wiele, wiele ludzi wiedzą, jakie są moja ambicje, moja motywacja. Ja zawsze chcę być pierwszy, więc i zawsze musi i lubi być obok ludzi, którzy chcą być też pierwsi, chcą i ludzi, którzy chcą iść też ze mną.
I moje pytanie ostatnie, nie wiem, czy ostatnie na tej konferencji, ale pytanie o ostatnie słowa. No nie wiem, czy klub planuje taki scenariusz, że po meczu przemówisz do kibiców, ale niezależnie od tego, bo na pewno w głowie masz już coś tam, co byś chciał powiedzieć właśnie na zakończenie 7,5 lat w Polsce. Co to było, jeśli mogę cię dzisiaj prosić? Co byś powiedział, do kogo skierował przede wszystkim te słowa? No ja osobiście dziękuję tobie za te 7,5 lat w Lechii, bo jeśli mam publicznie taką możliwość. Dziękuję bardzo.
No, ja ci dziękuję też za twoje słowa. Wiesz, ja nie, myślę, że momenty, które są najważniejsze w twojej karierze, zawsze musi być od serca. Ja zawsze mówię to, zawsze momenty są, każdy moment ma jakiś cel, ale są momenty, które to nie jest, podpiszesz na jakiś papier, podpiszesz jaki co chcesz, mówisz, to nie jest. Flávio zawsze jest osoba, która bardzo dużo mówi od serca. To jest moment, który musi być od serca na ten moment, co ja czuję, co ja czuję dla kibiców, dla ludzi, którzy mi pomagali, dla ludzi, którzy też pracowali ze mną. Patryk, Lesiu, Bogdan, Dawid, Figur też jest tutaj ze mną. <laughs> Więc tak to będzie moje serce i nic.
Dzień dobry, Tomek Galiński, Wirtualna Polska. Ja tak chciałem podsumowanie tego sezonu, Flávio, usłyszeć od ciebie, bo byliśmy w Wiedniu na początku sezonu, poprzedni sezon, czwarte miejsce, też bardzo fajnie to wszystko wyglądało. I co twoim zdaniem się takiego stało, że no ten sezon się kończy tak, a nie inaczej? No bo chyba nikt sobie, będąc wtedy w Wiedniu, nie wyobrażał, że dzisiaj się spotkamy i to będzie takie podsumowanie spadku tak naprawdę. Co zadecydowało? Masz jakiś taki, nie wiem, może moment sezonu, w którym coś się popsuło, albo jakiś konkretny mecz, nie wiem, może coś, no, jak ty to widzisz?
Ja już mówiłem i mówię do ciebie jeszcze raz, będą momenty na ten rozmowa. Teraz nie będę mówić nic, to nie jest ważne teraz. Ważne jest Że klub teraz musi mieć spokój, myśleć o wracać jak najszybciej do Ekstraklasy i będzie moment o analiza i mówisz też o co był, jakie błędy były też.
Powolutku będziemy sobie zmierzać do końca, także mamy jeszcze czas na jedno, może dwa pytania. Także chyba że nie mamy. To w takim razie możemy sobie zakończyć. Bardzo wszystkim dziękuję za udział. Bardzo dziękuję trenerze, thank you coach, dziękuję ci Flávio i widzimy się w sobotę.